Dzień dobry Państwu. Dziękuję za zaproszenie i gwoli wytłumaczenia, przepraszam, jako pierwszy występuję, choć ten temat, są pewnie ważniejsze tematy dzisiaj w czasie konferencji. Poprosiłem, by móc zacząć konferencję przed 11. Niestety muszę wyjść. Też przepraszam, że nie będę w stanie odpowiedzieć na Państwa pytania w czasie dyskusji, ale jest na sali pan Stefan Bogusławski, współautor raportu, który Infarma zamówiła w celu analizy funkcjonowania ustawy o refundacji leków. W dużej mierze to będą ustalenia i rekomendacje, które zostały zawarte w tym raporcie. A tak naprawdę możemy mówić o funkcjonowaniu ustawy po 3 latach, a nie po 2, dlatego że w ustawie już są 3 lata, natomiast to pojęcie tych 2 lat wynika po prostu z ustawy. Też ja nie będę w szczegółach mówił o czym, czy czego miała dotyczyć ta ustawa, jakie miała zagadnienia uregulować. Powiem tylko, że tym zasadniczym celem było po pierwsze uporządkowanie samego systemu refundacji i dystrybucji, po drugie taka racjonalizacja wydatków, która miała na celu poprawę dostępności do leków innowacyjnych. Jest takie ciekawe określenie, to racjonalizacja gospodarki finansowej, i o tym powiem trochę później, bo wydaje się, że rząd i resort zdrowia przez racjonalizację oznacza wydawanie czy wydawanie mniej. To tutaj jest pewna tożsamość, która w praktyce się pojawiła. Jeszcze o tym raporcie. Ten artykuł 84, myślę, że warto o tym przypominać. On się wziął w ustawie dlatego, bo to nie było w projekcie rządowym, ta ocena po 2 latach funkcjonowania ustawy. Wziął się dlatego, że projekt tak naprawdę nie zawierał oceny skutku regulacji. A jeśli tak, to można powiedzieć, to była bardziej sprawa formalna niż faktyczna. Czyli tak naprawdę wchodziliśmy w nową rzeczywistość wszyscy, bo i politycy, pacjenci, przemysł farmaceutyczny, dystrybucja, nie wiedząc tak naprawdę, jakie będą skutki tej ustawy. I parlament powiedział, że po 2 latach Rada Ministrów przedstawi sprawozdanie z funkcjonowania tej ustawy Sejmowi Rzeczpospolitej. Minęły prawie 3 lata. Myśmy zlecili taki raport. Zresztą mówiliśmy o tym, pokazywaliśmy ten raport w Ministerstwie Gospodarki parę miesięcy temu. W trakcie tej dyskusji były takie głosy, że byłoby naprawdę wartościowe, aby rząd jednak przedstawił takie sprawozdanie i ocenę funkcjonowania tej ustawy. Byłoby wartościowe, aby pojawił się jeszcze trzeci raport, na przykład przygotowany przez organizację pozarządową i wtedy można by było rzeczywiście podjąć taką debatę i porozmawiać na temat skutków tej ustawy, bo wydaje się, że te skutki, one jednak są istotne i będą rok w kolejnych latach coraz bardziej zaznaczone i wydaje się, że tutaj jakaś głębsza refleksja chyba jest niezbędna odnośnie samego systemu refundacji.
Znowu, to jest w skrócie te cele, no to pamiętacie Państwo, to jest te 17% budżetu NFZ. To jest budżet na refundację. To zamrożenie wydatków, intencja była taka, żeby te wydatki nie spadły. Znaczy po to było zamrożenie 2012 i 2013, żeby ten poziom w 2011 roku był zachowany. Znowu zostało to odebrane w taki sposób, że na etapie planowania to miało być zachowane. Wiemy, że te wydatki znacząco spadły w tych dwóch latach i w tych 2012 i 2013 wykonanie było o ponad 3 miliardy złotych niższe niż plan. Oszczędności z instrumenty dzielenia ryzyka, czyli te środki, które wpłacają firmy na rachunek przychodów Narodowego Funduszu Zdrowia, to było około 313 milionów złotych. Te oszczędności, one wynikały też z tego, że, to znowu to większość Państwa wie, zwiększyła się liczba recept wypisywanych jako pełnopłatne, pomimo tego, że te leki były oczywiście w obwieszczeniu, czyli należały się ubezpieczonym, były lekami refundowanymi. Po drugie, oczywiście jest to preskrypcja leków, które nie były i nie są refundowane. Jakby impact tej ustawy jest dużo szerszy. Pewnie o tym też będzie mowa, ale ta ustawa wiązała się również z nałożeniem dodatkowych obowiązków administracyjnych na lekarzy. I to jest dokładnie to, że ta racjonalizacja budżetu, o której mówił minister, tak naprawdę sprowadza się do niższych wydatków. I to obserwujemy i to obserwują nasze firmy w całym procesie refundacyjno-cenowym, że tak naprawdę mówimy wyłącznie o kryterium ceny. W sytuacji, kiedy te dodatkowe kryteria wynikające z ustawy, chociażby obowiązki Komisji Ekonomicznej, jakie parametry negocjuje, nie są w praktyce uwzględniane. To znowu, to był ten zasadniczy cel, czyli większa dostępność do nowoczesnych terapii. I rzeczywiście można powiedzieć, że w ustawie zostały zawarte pewne elementy, które miały tę innowację promować, na przykład kryteria wydawania decyzji administracyjnej. Jest to jakby nowum w ustawie, czyli refundacja w oparciu o indywidualną decyzję administracyjną. Te kryteria, to co zawiera decyzja, to skuteczność kliniczna, stosunek korzyści terapeutycznej do ryzyka, koszty do osiągniętego efektu zdrowotnego. Czyli w prawie te wszystkie elementy są zapisane. Te bariery, które my widzimy, to są grupy limitowe. Tak? Czyli grupy limitowe, zarówno te grupy limitowe bazujące na molekule, jak również grupy limitowe tak zwane terapeutyczne, czyli zupełnie różne molekuły, ale o O tym samym wskazaniu. QALY, znowu to jakby nie będę się nad tym tematem rozwodził, jest to dosyć twarde kryterium ustawowe i wiadomo, że w niektórych obszarach jakby nie ma takiej możliwości, żeby było ono spełnione, czy to są świadczenia leki w onkologii, czy to są choroby rzadkie, czy ultrarzadkie. Tutaj ta bariera, ona jest na poziomie ustawy. I wreszcie to, co autorzy raportu pokazali, wyliczyli tę, po pierwsze, liczbę tych nowych molekuł, które przez te 2 lata, czyli w zasadzie prawie 3 lata, weszły do refundacji jako, mówimy to jako efekt tej nowej ustawy. Po drugie, jakie to jest zestawienie z tymi, nazwijmy to z tym budżetem NFZ i z tymi, my to nazywamy oszczędnościami, no, mniejszymi wydatkami niż planowano. To jest 36 nowych molekuł, ale wydaje mi się, że to jest jakby epatowanie liczbą tych nowych molekuł, które zostały wpisane do obwieszenia, jest obarczone pewnym błędem. Bo tak naprawdę z perspektywy pacjenta istotna jest taka realna dostępność tego leku dla pacjenta, a nie to, ile tych substancji jest wpisanych do obwieszenia. I tutaj bardzo dobrym parametrem jest po pierwsze kwota refundacji, która na te środki, która została przeznaczona na te nowe molekuły. Po drugie jest to liczba pacjentów, którzy korzystają z tych nowych leków versus ci pacjenci, którzy na przykład widzimy w innych krajach, jaka ta dostępność tych leków jest. Także moja uwaga jest taka, że tych molekuł jest mniej niż wylicza minister. Minister tam po prostu wpisuje, wlicza to również na przykład leki, które były wcześniej refundowane w ramach chemioterapii niestandardowej, potem przeszły do obwieszczenia, czyli w naszym rozumieniu nie jest to nowa substancja czy nowa terapia wynikająca z ustawy, po prostu to jest zmiana modelu finansowania tej cząsteczki. Tutaj jest szereg, jakby to powiedzieć, to jest cały obszar, ta przejrzystość procesu refundacyjnego to jest taki cały obszar, który można nazwać jakby implementacją tej ustawy. Czyli mamy pewne przepisy, które są nowum w tej ustawie refundacyjnej, których wcześniej nie było w legislacji dotyczącej refundacji leków. Natomiast jakby problemem czy zagadnieniem istotnym jest to, w jaki sposób to prawo jest stosowane w praktyce, czyli ta implementacja tej ustawy. I tutaj jest szereg, można powiedzieć, takich, nazwijmy to, niedogodności czy trudności, które naszym zdaniem w sposób bezkosztowy, po pierwsze, mogły być zmienione, nie wymagają zmiany prawa, natomiast mogłyby ten proces stworzyć po pierwsze bardziej transparentnym, po drugie jednak w większym stopniu zgodnym z duchem i z literą ustawy. Na przykład w praktyce, bo to wiemy od naszych firm członkowskich, te negocjacje Komisji Ekonomicznej dotyczą wyłącznie cen.
To jest jedyny parametr, który jest dyskutowany i bardzo często w sytuacji decyzji negatywnej uzasadnienie jest, że cena jest nieodpowiednia, kropka. Czy jest to nawet chyba równoważnik zdania, chyba nie ma czasownika, czyli cena nieodpowiednia, kropka. Tak? Natomiast jak popatrzymy na ten artykuł 18 i 19, gdzie są opisane zadania tej komisji, to te negocjacje cenowe, które są tu, czy negocjacje z producentem, z wnioskodawcą, które są oczywiście jednym z zadań, to te elementy, które się bierze pod uwagę, są dużo szersze. Znaczy to nie jest tylko i wyłącznie cena. Jest to na przykład również odpłatność pacjenta. Znaczy to ma w polskim systemie refundacji, wydaje się, bardzo istotne znaczenie, zwłaszcza w segmencie aptecznym. I na koniec to jest kilka rekomendacji, które wziąłem z tego raportu. Tak? Te rekomendacje są dosyć ogólne, ale one są ogólne celowo, dlatego że to są zakreślone pewne obszary, które wymagają bardziej szczegółowej dyskusji, czyli to są pewne kierunki, które autorzy proponują nad dyskusją na temat korekty tego systemu. I tak powiedziałem, to wcale nie jest powiedziane, że ustawa musiałaby ulec zmianie, czy musiałaby być znowelizowana, dlatego że wydaje się, nam się przynajmniej wydaje, że jakby zasadniczym elementem czy wyzwaniem jest stosowanie tego prawa, które jest. Tak naprawdę bez wielu przypadków, bez konieczności zmiany tego prawa. I to są te następujące cele, czyli przede wszystkim to jest i z naszej perspektywy, to jest większa przewidywalność tego stosowanego prawa. Ja tylko przypomnę Państwu, że w roku 2012 ogromna niepewność prawna. Znaczy przemysł funkcjonował na bazie tak naprawdę komunikatów ministra zdrowia. Zresztą te komunikaty też jest pan minister Szulc, który gdy zajmował się polityką lekową, jako chyba jeden z nielicznych wprowadził te komunikaty, bo to było też na wniosek przemysłu, żeby w ogóle było wiadomo, jak stosować prawo. Na przykład w odniesieniu do cen leków szpitalnych. No, czyli po pierwsze niepewność wynikająca z tego, że mieliśmy takie prawo powielaczowe czy prawo komunikatowe ministra zdrowia. Drugi obszar, powiedziałbym, zdefiniowany jako zwiększenie dostępności tych leków dla pacjentów. Jakby w różnym rozumieniu. To jest rozumienie, że to jest dostępność fizyczna, czyli ograniczenie wywozu leków, o którym dzisiaj dosyć głośno się mówi. I to mówimy o tej komponencie ilegalnej z poziomu hurtu i tej nielegalnej od sprzedaży z aptek do hurtowni. Tak? To jest również zwiększenie tych nowych terapii, liczby pacjentów. Tak jak powiedziałem, jakby mniejsze znaczenie ma ta liczba tych cząsteczek, które się dopisuje do tego obwieszczenia, a większe znaczenie ma to, w jakim stopniu faktycznie ten lek jest dostępny dla pacjenta. Dla tego, który spełnia te pewne wskazania do takiej czy innej terapii. I wreszcie po trzecie, to jest obniżenie realnego kosztu farmakoterapii. Znaczy bardzo wysokie dopłaty, to też tego tematu myślę, że nie trzeba pogłębiać. Tutaj jest taki jeszcze jeden ciekawy parametr.
Nierówności w zdrowiu, czy nierówności w dostępie do świadczeń opieki zdrowotnej. Tutaj Polska jest na tle krajów europejskich krajem, który jest dosyć taki wybijający się, jeśli chodzi o tą dużą nierówność w dostępie. Ta duża nierówność w dostępie, ona w dużej mierze wynika po pierwsze z niskiego finansowania publicznego, po drugie z wysokich dopłat prywatnych, znaczy z kieszeni. I obszar leków refundowanych i nierefundowanych jest takim chyba najbardziej prominentnym. Ta wysokość tych dopłat z kieszeni właśnie między innymi powoduje to, że dostęp do tych świadczeń, do leków jest bardzo nierówny i według profesora Czaplińskiego ten procent pacjentów, którzy odchodzą z okienka apteki, nie realizują recept z przyczyn finansowych, jest w niektórych przypadkach o bezrobotnych mówił pan profesor, to jest nawet 40%. I wreszcie na koniec, to jest zwiększenie przejrzystości procesu decyzyjnego. To znowu jest, wydaje mi się, jeśli ten dialog by był i taka rozmowa z resortem, to jest do zmiany, ale na poziomie implementacji tego prawa, niekoniecznie zmiany ustawy. Bardzo dziękuję.